Można powiedzieć, koszykówka w Pile zaczęła się w tym miejscu za nami, pod takim, można powiedzieć, historycznym kasztanem. Może teraz już jest aura taka jesienna, nie widać liści, ale właśnie pod tym drzewem z tyłu za nami były pierwsze kroki koszykarskie z zawodników, którzy później, jak teraz wiemy, tworzą siłę pilskiego basketu.
No dokładnie, tutaj tak jak Tomek powiedział, właściwie się wychowaliśmy się tu na Wawelskiej 3B na Zamościu. Wszyscy uczęszczaliśmy, ja i bracia oraz tutaj koledzy do szkoły tutaj niedaleko na Grabowej do czwórki. Szkoła słynęła też z tego, że wychowywała świetnych koszykarzy, między innymi Dawid Witos, Łukasz Krzemiński czy też Tomek tutaj stojący. Tutaj pierwsze były próby organizowania jakichś takich mini turniejów, bo się zjeżdżali chłopaki tutaj z osiedla Skustocińskiego, z innych części Piły i właściwie tu były pierwsze gry takie 3 na 3 na jednego kosza. Tego kosza tutaj nie ma, sami go wmurowaliśmy. Nie pamiętam, który to był rok, ale 90 chyba, 96, 7 rok. Sami też wykładaliśmy tutaj polbruk, taką trochę metodą gospodarską, no ale udało się boisko zrobić. Tętniło to życiem, był reflektor nawet, graliśmy po nocy, za co przepraszamy sąsiadów z tego miejsca dzisiaj. No właściwie to tak można powiedzieć, że tak to się wszystko zaczęło, ta przygoda z koszykówką tutaj w Pile.
Można powiedzieć, ta pamięć, te początki koszykarskie są już w całej Europie teraz, bo wszyscy, większość znajomych, no statystycznie patrząc, około 8 na 10 wyjechało z kraju, tak więc są w Holandii, w Norwegii, w Danii, w Anglii, porozjeżdżali się po Europie, no i mam nadzieję, że dalej gdzieś tam szerzą tą ideę sportu i tam grają, tak więc no, naszym działaniem będziemy starali się wszystko zrobić, ażeby zatrzymać młode osoby, młodzież, przyszłość narodu w naszym mieście. Tak więc na pewno stworzenie dobrych miejsc pracy dla tych osób. Pierwsze wzorce sportowe, pierwsze treningi profesjonalne odbywały się właśnie w szkole, w SP4 w Pile, sportowej szkole, w której za czasów bardzo znakomitego trenera, nauczyciela wychowania fizycznego Zbysława Poznańskiego, ja wraz z kolegami Przemek i pozostali nasi znajomi, można powiedzieć, z Zamościa, nabieraliśmy pierwszych doświadczeń sportowych, koszykarskich, lekkoatletyka. No tak więc to chcieliśmy, to się zakorzeniło w nas i przenieść właśnie na tą koszykówkę, którą teraz tworzymy. No i myślę, że wszystko dobrze wychodzi, bo od 2008 roku prowadzimy szkolenie dla dzieci i młodzieży. Przeszkoliliśmy wielu znakomitych, można powiedzieć, koszykarzy. Jeden z nich, Marek Iwanowicz, jest teraz obecnie w Stanach Zjednoczonych, szkoli się w Mountain Mission School w Virginii.
Kolejni pozostali, którzy skończyli już teraz kategorię kadet, zasilają szeregi basketu Piła w drugiej lidze. Kacper Żebrowski, Konrad Gaweł i wielu innych. No a najmłodsze pokolenie z rocznika 2001, obecnie trenowani, którzy występują w lidze młodzika starszego. No jeden z nich jest w kadrze Wielkopolski, Adrian Sobkowiak. Na inaugurację sezonu zdobył 42 punkty, tak więc jest to niebywały talent, którego trzeba ten talent oszlifować jeszcze, nauczyć wszystkich elementów i będziemy mieli kolejnego super koszykarza, ale nie powiedziane, że inni też nie zabłysną. Tak więc szkolenie cały czas trwa, a nawet dodam, że niedługo ruszyliśmy z treningami również dla najmłodszych, dla dzieci z klas 1-5 w szkole w SP4 w Pile. Jak na razie zainteresowanie jest ogromne. Oby tak dalej.
No tak jak brat powiedział, zapotrzebowanie na koszykówkę wśród dzieci i młodzieży jest ogromne. Mamy bardzo dużo chętnych i sami wychowankowie świadczą o tym, że warto tą koszykówkę w Pile utrzymywać. My ze swej strony na pewno dołożymy wszelkich starań do tego, aby jak najlepiej tą koszykówkę na poziomie dzieci i młodzieży organizować. Tomek jako trener świetnie sobie radzi, dzięki temu właśnie, że tutaj na Grabowej w czwórce wynieśliśmy świetne wychowanie, jeśli chodzi o zajęcia sportowe. Między innymi oczywiście dochodzi do tego również wykształcenie wyższe AWF-u z Gdańska. Ważnym jest, aby wspierać tą koszykówkę większymi dotacjami. Te pieniążki na szkolenie dzieci i młodzieży powinny być wyższe. I tu nie tylko chodzi właściwie o koszykówkę, ale również o inne dyscypliny, bo wydaje mi się, że szkolenie dzieci i młodzieży w kwestii sportowej, wychowanie fizyczne, jakby wszczepianie tego bakcyla zaprocentuje na pewno w przyszłości. Także no, to jest moim zdaniem najważniejsza sprawa w całym tym tworze, który zrobiliśmy w tej organizacji basketu, aby właśnie szkolić jak najwięcej dzieci, jak na najwyższym poziomie, aby też właśnie społeczność pilska, czy to miasta i powiatu mogła cieszyć się z tego, że w przyszłości wychowankowie basketu być może będą reprezentować Wielkopolskę, być może reprezentacja Polski. Także wydaje mi się, że to jest bardzo ważna funkcja społeczna i będziemy starali się jak najbardziej wspierać i działać w tej koszykówce pilskiej.
Wyglądało to na pewno kiedyś trochę inaczej.
I tak już fajnie zrobione są. To
Poszliśmy z postępem czasu, mamy super boiska. Dalej obok jest dobre boisko, bieżnia tartanowa. No tak więc oby tak dalej, oby każda szkoła w Pile miała taki obiekt sportowy. Na pewno jest jeszcze wiele spraw do inwestycji.
no, przydałaby się nowa elewacja tutaj w czwórce.
Elewacja w SP4 w Pile. Ostatnio złożyłem wniosek do pana prezydenta również o miejsca postojowe dla nauczycieli uczących w szkole, dla pracowników administracji, jak również dla nauczycieli przedszkola, który jest tutaj obok na Grabowej. No myślę, że wiele można zdziałać, tak więc oby wszystko się układało po naszej myśli.
W 2006 roku zorganizowaliśmy z Tomkiem pierwszy turniej koszykówki Streetball Piła 2006. To był jakby początek tego bardziej sformalizowanego działania w kwestii organizacji koszykówki w Pile. No i teoretycznie dało nam taki duży impuls do tego, aby dalej działać, jeszcze rozwijać bardziej zawodowo dyscyplinę związaną tutaj z koszykówką. No i praktycznie 2 lata po kilku turniejach streetballa, bardzo mocno obleganych, bo w pewnym turnieju było przeszło 260 uczestników na placu, na wyspie właściwie turniej dwudniowy zgromadził no, ogromne rzesze publiczności, które dopingowały tych zawodników. To jakby dało jasno do zrozumienia, że w Pile koszykówka ma szansę się przebić i ma szansę na fajny rozwój.
Każdy, kto, można powiedzieć, zakładał klub sportowy, wie, z jaką ilością dokumentów wiąże się, można powiedzieć, zwykłe stowarzyszenie nieprowadzące działalności gospodarczej. No i po długich przygotowaniach, po ilości mnóstw, po naprawdę dużej ilości papierów, w Wydziale Organizacyjnym Starostwa Powiatowego został zarejestrowany 4 lipca 2008 roku Klub Sportowy Basket Piła. Zaczęliśmy od trzeciej ligi. Pierwszy sezon na przetarcie, pamiętam, piąte miejsce na 11 drużyn, tak więc mieliśmy już styczność z koszykówką w innym wymiarze, czyli już nie takim streetballowym, jak się grało zawsze na podwórkach, tylko już z prawdziwą koszykówką 5 na 5. No ale bardzo szybko, już w drugim sezonie Grania udało nam się wyjść z grupy wielkopolskiej, z trzeciej ligi na drugim miejscu i udało się w 2010 roku, w drugim sezonie grania w koszykówkę, awansować do drugiej ligi koszykówki mężczyzn.
Zaczynaliśmy w PWZ w Pile na hali, bardzo ładna hala wyremontowana, jednakże ilość kibiców, którzy chcieli przychodzić na mecze basketu, była tak duża, że stwierdziliśmy, no, że trzeba zmienić obiekt na większy i po awansie do drugiej ligi przenieśliśmy rozgrywki basketu tutaj na halę właśnie Mosiru. W pierwszym sezonie, jaki rozgrywaliśmy w drugiej lidze, już padały dosyć pokaźne ilości widzów na meczu, bo chyba osiągnęliśmy nawet 1200 osób. Także to dało kolejny impuls do tego, aby dalej działać, bo nie ukrywam, że to jest dla nas ogromna motywacja, że jest takie zainteresowanie koszykówką w Pile i to nie tylko osób dorosłych, młodzieży, ale również dzieci. Bardzo dużo dzieciaków przychodzi na mecze. Tutaj staramy się właśnie zrobić takie show, pokazy dla dzieciaków, żeby jak najbardziej ich zaznajomić z tą koszykówką.
Po awansie w 2010 roku do drugiej ligi, no troszkę nas poziom sportowy drugiej ligi zweryfikował, bo to bardzo mocna grupa. Jak wiemy, już teraz Siden Polski Cukier Toruń jest w ekstraklasie polskiej koszykówki. Polfarmex Kutno tak samo. Wtedy z nimi rywalizowaliśmy, nawet prawie udało nam się wygrać w Toruniu. Byłoby to niebywały sukces pilskiego basketu, debiutanta na rozgrywkach drugoligowych.
Nawiązując do tego, co powiedział Tomek, można powiedzieć, że taki scenariusz klubu, który zaczyna w trzeciej lidze, awansuje do drugiej ligi, ma duże zainteresowanie wśród kibiców, tak jak Polfarmex Kutno czy właśnie Siden Polski Cukier Toruń, może czekać i basket. Dlatego moim zdaniem promocja Piły przez koszykówkę to jest świetna sprawa, tym bardziej, że na meczach mamy praktycznie pełną halę. Potrzeba tylko większego wsparcia zarówno Urzędu Miasta, jak i starostwa, a możemy Piłę wypromować na arenie ogólnopolskiej koszykówki. Zrozumiałą sprawą jest, że siła drużyny, czy też wynik sportowy po części to jest kwestia związana z finansami klubu i z budżetem. Nie ukrywamy, że Co roku jest problem z tym, aby taki budżet uzbierać tutaj w Pile. Jest to oczywiście wykładnikiem tego, że poziom gospodarczo-ekonomiczny czy Piły, czy regionu no nie jest najlepszy. Cieszymy się z tego, że pomagają nam tacy ludzie jak senator Stokłosa, no, osoba praktycznie bez której koszykówki w Pile by nie było. Ale zależy nam też na tym, aby działać na rzecz poprawy tego stanu gospodarczo-ekonomicznego, czyli robić wszystko, aby zwiększyć ilość miejsc pracy dla społeczności pilskiej, bo to wszystko przekłada się automatycznie na pieniądze, które będą w obiegu, które dadzą zarobki innym, mniejszym wytwórcom czy przedsiębiorcom. Automatycznie dla takiego klubu jak Basket, czy też inne kluby sportowe, to jest możliwość pozyskania nowego, kolejnego sponsora do tego, aby taką działalność prowadzić, aby dalej rozwijać pasję młodych ludzi, aby dalej można było promować Piłę na arenie sportowej.
Wcześniej wspominaliśmy już o dotacjach na sport dzieci i młodzieży. To jest, można powiedzieć, takie oczywiste, że no na to trzeba dać pieniądze na dzieci i młodzież, bo w przyszłości mogą zasilać szeregi czy klubu sportowego Basket Piła, czy PTPS, czy młodzież, czy Wiktorii Piła, żużlowców. Tak więc jest to takie, można powiedzieć, nadrzędne, ale nie ukrywajmy, że sport seniorski, taki wykładnik dla tej młodzieży, żeby te dzieci i młodzież nabierały wzorców, musi też być, musi być, żeby te dzieci na żywo zobaczyły, jak to wygląda, zrobiły zdjęcie, autograf od sportowca wzięły. Tak więc musi być też drużyna seniorska, profesjonalna, reprezentująca Piłę na danym szczeblu rozgrywkowym. Wiele ostatnio się już mówiło o dotacji na sport z budżetu miejskiego. Ja uważam, że to jest podobnie jak ze szkoleniem dzieci i młodzieży, też musi być wsparcie miasta. Nie ukrywam, że za czasów, kiedy pan prezydent Kosmatka zarządzał miastem, ta dotacja wynosiła około 1 400 000, 1 600 000 złotych na dwa kluby sportowe. No i wiemy, że wtedy były wyniki sportowe. No, wtedy Joker Piła był w pierwszej lidze, a dziewczyny Nafta Piła zdobywała mistrzostwo Polski czterokrotne. Tak więc historia pokazała, że no naprawdę jest to powiązane, tak? Finanse z wynikiem sportowym. Obecnie mamy około 800 tysięcy złotych na podziału na 5 klubów sportowych. No i poniekąd jest to odwzorowanie wyniku sportowego naszych klubów na arenie polskiej. Tak?
W przypadku też takiego proporcjonalnego podziału pieniążków, które my otrzymujemy od sponsorów, a w jakiej wielkości wspiera nas Urząd Miasta, to na dzień dzisiejszy wsparcie ze strony samorządu dla Basketu Piła to jest około 30% budżetu klubu. 60% Ponad procent to są pieniądze od sponsorów. Tak się właściwie dzieje w przypadku naszym tutaj od wielu lat. Większość środków zapewniają nam podmioty zewnętrzne. Zdajemy sobie sprawę z tego, że w większości za tymi ludźmi przemawia taki lokalny patriotyzm, aby pomagać koszykówce, bo na przykład w naszej drużynie grają sami Pilanie. Jeśli chodzi o zawodników starszych, czy jeśli chodzi o młodzież, która już zaczyna wchodzić do pierwszego składu. I wydaje mi się, że właśnie taki lokalny patriotyzm powinien być również bardziej doceniany i promowany przez samorządy.
Myślę, że jaki nie będzie koniec tych wyborów, kto będzie rządził miastem, można powiedzieć, trzeba robić swoje i myślę, że nadal będziemy robili swoje. Aczkolwiek mamy jakieś pewne nadzieje. Myślimy, że docenią mieszkańcy miasta to, co robimy, to, co działamy na rzecz dzieci, młodzieży pilskiej, no i samych mieszkańców, bo takie widowiska sportowe to nie jest takie proste zorganizować mecz, całą ligę. To naprawdę jest kawał ciężkiej roboty.
No wydaje mi się, że najbliższe wybory samorządowe będą kluczowe dla funkcjonowania nie tylko basketu Piła, ale również i żużla. I wydaje mi się, że jak również innych dyscyplin sportowych w naszym mieście.
I innych dyscyplin sportowych może.
Dlatego proponowałbym się wszystkim wyborcom, społeczeństwu naszemu pilskiemu tutaj dobrze zastanowić nad tym, na kogo oddadzą głos w najbliższych wyborach. No życzę przemyślanej decyzji.